Cześć, witam. Znajdujemy się w Obrzycach, w szpitalu dla psychicznie i nerwowo chorych, a także z innymi problemami. I naprawdę mało ludzi wie o tym, że kiedy kanclerz Tysiącletniej Rzeszy doszedł do władzy, to tutaj właśnie zapach staroci. To tutaj właśnie dokonywano eutanazji, czyli tak zwane życie niewarte życia, a w skrócie kryptonim T4. Tak wyglądają wnętrza poniemieckich budynków. Ale zapach jest taki inny. Budynki historyczne, przepiękne. Ogólnie to było miasteczko samowystarczalne, z własną kolejką, z kotłownią, sklepiki. Było tu tak naprawdę wszystko. Kostnica. Oddział pierwszy, drugi. Czyli jesteśmy daleko, daleko tam. Idziemy zobaczyć budynek numer 28. Widzicie, wszystko jest w oryginale. Wszystko jest oryginał. Oddział dziecięcy chyba. Tu jest kotłownia. Też oryginalna. Tutaj zresztą panie mnie przed chwilą poinformowały, z którymi rozmawiałem, że tutaj już było szykowane także prosektorium. I miało być również palenie. Tak jak w nazistowskim obozie koncentracyjnym Oświęcim, to tu też już było wszystko przygotowane. Właśnie się od pani przed chwilą dowiedziałem, które tutaj pracują. I tutaj chyba jest jakiś pomnik upamiętniający. Nie jestem pewien. Zobaczymy.
Tak, tak, tak. Obrzyce, pomnik pomordowanych pacjentów. Aby w pełni zdać sobie sprawę z losu chorych w zakładzie w Obrzycach w czasie II wojny światowej, wymienić trzeba takie elementy ich traktowania jak niedożywienie i przymus do ciężkiej pracy powodujące wyniszczenie organizmu, zaniechanie leczenia, znęcanie się fizyczne, poganianie, bicie i kopanie, brutalna przemoc i podstęp. Poświęcony pamięci ofiar hitlerowskiej służby sanitarnej z lat 42-45. Jest wzniesiony w 1966 roku na terenie szpitala. I to jest to właśnie. O zbrodniach ludzkość nie zapomni, Międzyrzecz Obrzyce. I to jest najważniejsze. I tu jesteśmy z drugiej strony. Nie mam pojęcia, co tu jest, ale jeśli ktoś ma wiedzę na ten temat, co tu mogło kiedyś być, możecie, kochani, pisać w komentarzach. Jesteśmy prawdopodobnie przy kostnicy. Zaraz zobaczymy, czy to jest rzeczywiście kostnica. Ale po tym wjeździe myślę, że to jest prosektorium i kostnica. Stara portiernia. Nie wiem, czy coś będzie widać, ale nie będzie widać. Nic jest. Widoczność zero. Tak, i to stare prosektorium, kostnica. Wszystko pozasłaniane, żeby człowiek nie mógł zobaczyć.
Chociaż trochę może zobaczymy wnętrza. No nie za wiele widać. Nie za wiele widać. Tutaj też nie za wiele widać. Po co to jest pozasłaniane? Nie mam pojęcia, czemu ma to służyć. No szkoda, że zamknięte. Przed chwilą rozmawiałem oczywiście z pracownikiem tego szpitala. Potwierdził, że to jest kostnica. Była kostnica. Stara jakaś portiernia biekowa. A żeby pójść na cmentarz, to trzeba wyjść całkowicie z szpitala. Jesteśmy w starym niemieckim cmentarzu, które padły ofiarą T4.
No tu groby takie widzę trochę zapomniane już przez człowieka. Konieczny, Ludwik Konieczny. Urodzony 1911, zmarł 1955 rok. Tych grobów to na pewno więcej jest. Już widzę, że ich jest więcej. No i tutaj tych grobów dużo, mówię, jest. Nie będziemy na każdy wchodzić. Bez sensu, ale obejdziemy cmentarzyk sobie. Jak widzicie, wszyscy lgną z całego świata do różnych muzeów, do różnego muzeum w Oświęcimiu czy gdziekolwiek indziej. A tymczasem tutaj się odbyła ogromna tragedia, o której tak naprawdę bardzo mało ludzi wie, że tutaj prawie 10 tysięcy ludzi poszło, istnień ludzkich i tak naprawdę ludzie niewinni, którzy po prostu nie przynosili zysków dla III Rzeszy. Wszystko zarośnięte. Zbliżamy się do takiej zbiorowej mogiły chyba prawdopodobnie.
Pamięci spoczywających na tym cmentarzu tysięcy ofiar różnej narodowości uśmierconych w ramach zbrodniczej akcji eutanazji realizowanej w latach 39-45 przez niemiecką służbę medyczną w zakładzie dla obłąkanych w Obrzycach. To są płyty nagrobne chyba. No i obszedłem tam dalej do końca. Tam za mną daleko, daleko, ale tam już nic nie ma. Tutaj to, co widoczne, jest to wszystko zarośnięte. Aczkolwiek tutaj są groby wszędzie, po prawej i po lewej stronie. Wracamy na teren szpitala. Zobaczyć budynek numer 6, w którym właśnie byli też przytrzymywani ludzie, którzy nie przynosili, delikatnie mówiąc, zysków dla tysiącletnich Rzeszy i byli poddani T4. I opuszczamy cmentarz. Jak powiedziałem, kierujemy się do budynku szóstego, w którym dokładnie na pierwszym piętrze przebywały osoby, które były przydatne do pracy i przynosiły zyski dla tysiącletniej Rzeszy. Natomiast już na pierwszym piętrze przebywały osoby, które były już przyszykowane do eutanazji. I to było oczywiście też osoby świadome, psychicznie wiedziały, że co je czeka, te osoby. No i były uśmiercane za pomocą środków uspokajających, a jeśli to nie pomogło, no to wiadomo, że przez zastrzyki. No i wracamy z powrotem na teren szpitala. Na dzień dobry kostnica.
Ja tam telefon do szyby, może będzie później coś widać. Aczkolwiek ja tutaj nie sięgnę, ale może coś się uda zobaczyć. Chociaż trochę. Widać. A z tej strony zobaczmy, żeby nic nie popsuć. Oto co widzicie. Chociaż dobre i tyle, że można było zobaczyć. Kostnica, szpital w Obrzycach. Tutaj widać, że miejsce dla wózków. Wjeżdżano. Budynek numer 7. My w dalszym ciągu szukamy budynku numer 6. Tu jest, widzę, coś zabytkowego też. Tu jest wszystko zabytkowe. Tylko wygląda, jakby było otwarte coś, ale co to jest? Coś zamknięte. Aha. Nie wiem, co to jest. Jakieś miejsce też, budynek. Siódemka to jest cały czas. Numer 6. Szukamy szóstki. Wszystko jest zniszczone przez czas. No to jest to, co byliśmy wewnątrz. Tam jest dziesiątka. Czyli gdzieś tu blisko powinna być szóstka. No i tutaj się przed chwilą pani pytałem. To jest budynek numer 6. I właśnie on nie jest oznaczony. O dziwo.
A to tutaj właśnie były na pierwszym piętrze przetrzymywane osoby, które przynosiły zyski, bo jeszcze miały siłę, aby pracować dla Tysiącletniej Rzeszy. Natomiast na pierwszym piętrze już były przetrzymywane osoby, które nie nadawały się do pracy. Były to często osoby świadome po prostu psychicznie, tyle że no nie domagały. Tak, to jest ten budynek. Dokładnie, jest oznaczony numer 6. Jesteśmy przy budynku numer 6, w którym na parterze przebywały osoby, które mogły pracować dla Tysiącletniej Rzeszy i pracowały. Nie miały takiego statusu pacjentów. Natomiast na pierwszym piętrze przebywały osoby, które po prostu z przyczyn zdrowotnych nie nadawały się do pracy i były przytrzymywane, aby dokonać na nich T4 kryptonim, czyli życie niewarte życia. Tak wygląda cały budynek. Szkoda, że jest zamknięty. Budynek numer 6. Tak to dziś, kochani, wygląda wszystko.
No i cóż, będziemy kończyć tą niezbyt wesołą przygodę, historię. Trzymajcie się cieplutko. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, dziękuję za wszystkie łapki w górze, dziękuję za komentarze. Do zobaczenia na kolejnej wyprawie. Oddział szósty dawnego szpitala, w którym była wykonywana eutanazja, czyli kryptonim T4, ustanowiony przez kanclerza III Rzeszy, tak zwane życie niewarte życia. Pozdrawiam.